Cześć, cześć, witam drodzy widzowie. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo ważnym punkcie w budowie domu, w jego ocenie przy zakupie oraz przy jego budowie sam w sobie, a mianowicie porozmawiamy o instalacji elektrycznej. Czym jest instalacja elektryczna, czym nie jest, czego się spodziewać, na co zwracać uwagę, gdy ją kupujemy, czego dotykać, czego nie dotykać oraz co my potrzebujemy, gdy wybieramy instalację elektryczną i rozwiązania dla siebie. Więc zapraszam do oglądania. Punkt numer 1. Czym jest instalacja elektryczna? Instalacja elektryczna, jeśli kupujemy dom, bliźniak, szeregówkę, segment, lokal, instalacja elektryczna to przewody rozprowadzone po mieszkaniu w celu zainstalowania przełączników lub jako punkty oświetleniowe w różnych miejscach. To wszystko zbiera się potem w skrzynce z przełącznikami, z bezpiecznikami, z takimi przełącznikami, bezpiecznikami. To jest akurat tyle, jeśli chodzi o internetowe. Wszystko w takiej skrzynce z bezpiecznikami. Łączy się to wszystko, aby jest to łącznik między światem zewnętrznym, skąd przychodzi prąd, a z instalacją, która znajduje się w naszym segmencie, czyli te wszystkie kable, które wystają na etapie deweloperskim, to zostaną zmienione na przełączniki, gniazdka, punkty świetlne, kinkiety, gniazdka, tak, niektóre są z łączami internetowymi do wideofonów. To wszystko przygotujemy do naszego życia pod nasze potrzeby, więc to jest instalacja elektryczna, która ma coraz większe znaczenie dla nas, dlatego że coraz więcej urządzeń jest na prąd i coraz więcej będzie, coraz mniej rzeczy jest, jak widzimy, jeśli chodzi o samo ogrzewanie, tak, coraz częściej wkraczają pompy ciepła, gdzie wcześniej był gaz lub węgiel lub pelet, teraz lub olej, teraz jest również elektryczne. Nasze samochody powoli stają się coraz bardziej elektryczne, a my mamy coraz więcej urządzeń elektrycznych w domu, również z telefonami, tabletami, laptopami, co nie było jednak prawdą jeszcze, nie było 30 lat temu, nie było 10 lat temu tyle urządzeń elektrycznych, które mamy na naszych rękach, na naszych palcach, na naszych kieszeniach i tyle urządzeń, ile ich mamy. Punkt numer 2. Co nie jest instalacją elektryczną naszego domu, naszego lokalu? A mianowicie nie jest tym Skrzynka elektryczna, która znajduje się przed naszym domem, przed naszym lokalem, ta biała tam, oraz nie jest nim przyłącze, czyli łączące między skrzynką elektryczną. To jest licznik, ta skrzynka elektryczna tam, to należy do operatora oraz samo przyłącze, czyli kabel, który pod ziemią idzie do naszej skrzynki z bezpiecznikami. To nie jest instalacja elektryczna naszego domu, jest to odpowiedzialność albo gestora mediów, albo dewelopera, ale nie jest to instalacja elektryczna, którą my mamy w naszym segmencie. Ta skrzynka elektryczna, która jest na zewnątrz, zawiera liczniki i ona należy do gestora mediów, jakim w tym wypadku jest PGE Dystrybucja. Natomiast w całej Polsce zostało zrejonizowane, nie konkurują ze sobą, broń Boże, na co pokazuje, jakie mają performance i podejście do klienta oraz szybkość. Natomiast w innych rejonach Polski jest albo PGE, albo E.ON, albo Tauron, albo Energa, albo Enea. Więc one nie muszą ze sobą na szczęście, broń Boże, konkurować, tylko po prostu są lokalnym monopolistą, więc pozdrawiam ich serdecznie. Więc jeśli braknie prądu, to nie dzwonimy do dewelopera, tylko dzwonimy do gestora mediów, z którym mamy podpisane na dostarczenie, bo w końcu im płacimy za dostarczenie. Deweloper załatwia wszystkie rzeczy, które są wewnątrz, załatwia przyłącze i to jest najtrudniejszy, najciekawszy etap wykonywania przyłącza do domu, który możesz wykonać i wybudować dużo szybciej niż dostarczy to gestor mediów. Do instalacji elektrycznej niektórzy zaliczyliby również piorunochron, który odprowadza w dół, natomiast po pierwsze jest to rzecz nieobowiązkowa, zależy od wielu warunków, ale ogólnie nie jest nawet obowiązkowa, więc nie jest to instalacja elektryczna, nie musi znajdować się w domu. Niektórzy patrząc na domy prywatne, które są obok, niektórzy mają tutaj, nie ma nikt. Więc prywatnie nie robimy, nie wymagajmy, że musi to być również u dewelopera, można sobie to samemu zrobić. Punkt numer 3. Co dostajemy w stanie deweloperskim? W stanie deweloperskim jest przygotowanie instalacji elektrycznej do jej wykorzystania później w domu. Jest to cały szereg, plątanina kabli, które są rozprowadzone po całym segmencie pod tynkiem i nie są teraz widoczne. To jest to bardzo dużo skomplikowana instalacja z przełącznikami, każdy do czegoś innego służy. Dostajemy instalację, która jest przygotowana pod przełączniki, pod gniazdka oraz jest to skrzynka z bezpiecznikami, która może wyłączać lub włączać przewody. Ona pokazuje, ile jest tutaj obwodów danej instalacji.
I to, czego nie dostajemy w stanie deweloperskim, to na przykład gniazdka oraz przełączniki. Te montujemy sobie sami. Można by zapytać dlaczego. A mianowicie, ja pamiętam w swojej pierwszej inwestycji zamontowałem gniazdka i przełączniki, chciałem, żeby dla klientów było to dobrze, natomiast przełączniki zostały zmienione później na inne, więc to było niepotrzebny mój wydatek kilka tysięcy złotych. I jak wiemy, istnieje wiele gustów, różne kolory w środku i niektórym czarne przełączniki mogą pasować, inni woleliby białe, niektórzy woleliby matowe, bo mają matowy samochód, ktoś inny woli mniejsze, ktoś inny woli większe, ktoś inny woli wykorzystać gniazdko, żeby były podwójne gniazdka, potrójne, poczwórne, kolory, wielkości. Ja mogę ustawić się tylko na odpowiedniej wysokości, ale jeśli chodzi o takie wykończenie, to jest to nie do odgadnięcia. A patrząc ekologicznie, po co montować komuś kawałek plastiku w gniazdku, który ktoś później ma wyrzucić do kosza, bo przecież nikt później używanego gniazdka nie kupi albo kupi za grosze, więc takie coś pójdzie najczęściej do śmieci. Więc najlepiej tego nie robić i tego się nie wykonuje. Instalacja jest sprawdzona, wykonana, natomiast na tym się kończy rola dewelopera i ma wszystko, ma tip-top działać. Punkt numer 4, najbardziej bliski mojemu sercu. Opóźnienia w budowie. Wiem, że rozmawiamy teraz o instalacji jeszcze elektrycznej w domu, natomiast opóźnienia na budowie. Wyobraźcie sobie, że z rozmów z moimi znajomymi deweloperami oraz również ze mną, z mojego doświadczenia wynika, że 80% opóźnień, jak nie 90%, jest spowodowane ze strony gestorów. I najczęściej chodzi tu o prąd, o przyłączenie prądu. No cóż, mamy XXI wiek, 2024 rok, ale komu byłoby potrzebne podłączenie prądu? Mianowicie po złożeniu, podpisaniu umowy, deweloper spełnia ze swojej strony wszystkie kwestie formalne i po podpisaniu umowy operator miał 18 miesięcy na podłączenie prądu docelowego, tak, w terenie, który jest normalnie zabudowany. U mnie akurat zdarzyło się, że z 18 miesiącu zamontowali ten prąd w ostatniej chwili, tak, podczas gdy dom już był zupełnie wykonany. Natomiast na innej inwestycji ze względu na COVID ten okres 18 miesięcy, który jest ekstremalnie krótki, trzeba przyznać, dla PGE, największego operatora w Polsce, został wydłużony do 24 miesięcy, a i tak PGE się nie wyrobiło i w czasie COVID-u założyło 24, nie 24 miesiące, tylko 26 miesięcy, więc 2 lata, 2 miesiące, nawet nie zdążyli. I jeśli chodzi o opóźnienia na budowie, to można podziękować gestorom naszych mediów. To jak wspomniałem, nie są konkurencją, są lokalnymi monopolistami i no tyle, jeśli chodzi o opóźnienia. Więc jeśli są opóźnienia na budowie, najczęściej dotyczy to gestorów, I to jest kwestia gestorów. Gazowy gestor to już jest <clears throat> generalnie wypadł z gry, bo poodwoływał kontrakty, nawet na podpisane umowy na przyłączenie do domów. Natomiast PGE czy Energa, prąd jest potrzebny, prąd będzie potrzebny, natomiast no, opóźnienia często na budowie wynikają z, czy wykonania instalacji wynika z i oddania budowy wynika z opóźnienia ze strony gestorów, więc pomyślałem, że może stanę leciutko w obronie deweloperów, jeśli chodzi o opóźnienia, bo sam byłem również ofiarą takich opóźnień. I punkt numer 5. Na co zwracać uwagę przy zakupie, jeśli kupujemy lokal, segment, dom jednorodzinny. Ano, pierwsze, kwestie bezpieczeństwa. No tutaj akurat możemy być spokojni, bo jeśli dzisiaj mamy pozwolenie na użytkowanie, to znaczy, że budynek został wykonany zgodnie z projektem, to znaczy, że projekt został wykonany i zaakceptowany przez specjalistów oraz jeśli dostaliśmy pozwolenie na użytkowanie, to również inspekcja budowlana dostała potwierdzenie z PGE, że instalacja została dopuszczona do użytkowania, więc tutaj możemy być o to spokojni, ale chciałem tylko zwrócić na to uwagę, że to jest, że taki ważny punkt najczęściej jest spełniony przez pozwolenie na użytkowanie. Punkt numer 2. Wizualność. Wizualność. A mianowicie zwracamy uwagę na to, czy puszki są równo osadzone. Jeśli są dwie puszki, to czy są równo osadzone. Jeśli są w pionie, czy są jedne nad drugim. Jeśli są również przełączniki, czy są na tych samych wysokościach, szczególnie jeśli są w różnych pomieszczeniach. Przełączniki, czy są równo osadzone. Mniej więcej na tym samym poziomie. Tak powinno być. Taki jest standard. Więc wizualnie zwracamy na to uwagę, czy puszki są też osadzone równo. Mogą być niektóre na przykład 4 mm głębiej, niektóre mogą być dokładnie na tym samym poziomie. To nie jest wada, to nie jest problem. Później w kwestii założenia obudowy na zewnątrz to nie ma żadnego znaczenia. To, co ma dla nas znaczenia, to odpowiednia ilość punktów gniazdek. Jeśli chodzi o przełączniki, prawdopodobnie jest ich wystarczająca ilość, ale warto przejrzeć dokładnie instalację elektryczną, która jest w danym segmencie, w danym domu, w danym bliźniaku lub w lokalu, czy mamy odpowiednią ilość gniazdek. Na przykład, czy przy schodach mamy przełączniki schodowe, czyli mamy zarówno możliwość włączenia tu i wyłączenia sobie na dole tego światła. Na to zwracamy uwagę, ale najważniejsze jest ilość gniazdek, bo dziś potrzebujemy prądu więcej niż kiedyś, potrzebujemy ładować urządzenia dużo więcej niż kiedyś i do tego potrzebna jest nam odpowiednia ilość gniazdek. Również później przy montażu gniazdek możemy założyć sobie podwójne, bo prawdopodobnie tych punktów Gniazdek będziemy potrzebować kiedyś, kiedy będziemy potrzebować załadować, podładować swój telefon, swojego smartwatcha, swojego tableta, swój laptop. Te wszystkie rzeczy musimy ładować najczęściej dzisiaj codziennie. Kolejny punkt to oznaczenie skrzynce elektrycznej, skrzynce z bezpiecznikami. Cała ta skomplikowana instalacja elektryczna zbiera się, czy zaczyna od skrzynki z bezpiecznikami. Tutaj widać, ile to jest obwodów, ile przełączników, ile gniazdek. I tutaj jest wpisane poszczególne rzędy z numerami, który jest do którego. Więc dzięki temu możemy wyłączyć na przykład indukcję, możemy wyłączyć łazienkę, możemy wyłączyć któreś punkty oświetleniowe w kuchni, wiatrołatwie. Dzięki temu możemy albo wymienić lampę, albo przy montażu lampy. Można wyłączyć wszystkie, można wyłączyć poszczególne, więc to jest ważne. I ostatni punkt, bardzo ważny. Po podłączeniu tego wszystkiego wiemy, że znajduje się to pod tynkiem. Później po wykończeniu, po montażu gniazdek, przełączników możemy mieć po 5 latach problem ze zidentyfikowaniem, gdzie co było. Wszystkie te punkty oświetleniowe, więc dlatego możemy poprosić dewelopera, czy mógłby nam udostępnić zdjęcia z montażu instalacji elektrycznej. Poprośmy to od razu. Natomiast pamiętajmy, deweloper nie musi tego zrobić, nie jest to obowiązkowe i część tego nie robi, nie ma się co dziwić, w zależności od tego, w jaki sposób zostało to zapytane. Jeśli ktoś zapyta roszczeniowo, to deweloper tego nie musi robić, bo dlaczego? Wszystko wykonał zgodnie z prawem. Więc poprośmy, jest też człowiekiem, ja zawsze zdjęcia udostępniam z montażu instalacji elektrycznej, z jak jest położona instalacja ogrzewania podłogowego, żeby każdy wiedział, jak to idzie, gdzie to się znajduje, żeby nie trzeba było później namierzać, a z której strony idzie ten kabel, więc to będzie widoczne w łazience, w każdym pokoju, więc taką instalację na zdjęciach również udostępniam. Poprośmy, rozmawiajmy. Więc mam nadzieję, że ten punkt widzenia dewelopera również się przydał. Mam nadzieję, że oszczędzi również czas przy wyborze rozwiązań do instalacji elektrycznej dla Ciebie w przyszłości, do swojego domu lub do lokalu, który będziesz budował lub kupował, dobudował własny dom. Więc jeśli oszczędził czas, to zapraszam do oglądania kolejnych i do zobaczenia.